Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam dla Was nagrać test na żywo. Właśnie przybyła do mnie tajemnicza paczuszka z Best Makeup. Jest to nowość, no, nowość jednej z moich ulubionych marek, marki Zoeva. Jest to ich najnowsza paletka, paletka do konturowania twarzy. Ta marka jeszcze nigdy nie stworzyła paletki, z tego co kojarzę, do konturowania stricte. Ostatnio zaskakuje nas różnymi nowościami. Pojawiły się nowe pędzle, pojawiły się te palety Spectrum z cieniami do powiek oraz właśnie różami. Natomiast najnowsze dziecko Zoevy to są przepiękne, niestety ich nie mam, ale przepiękne pędzelki, całe z różowego złota. No i właśnie ta paletka. Paletka prezentuje się w ten sposób, składa się z brązera, rozświetlacza oraz różu i jest zamknięta w takim przepięknym kartoniku właśnie w klimatach różowego złota. Przepiękna jest, jeśli chodzi o sam design i tutaj zero zaskoczenia. Zoeva zawsze ma naprawdę dopracowane te swoje rzeczy i wszystko przepięknie się prezentuje. I tak z bliska prezentują się nasze produkty. Mamy tutaj matowy, yy, matowy brązer. Jest to raczej do konturowania stworzony brązer. Nazywa się Heavy Crown. Następnie mamy rozświetlacz. Rozświetlacz o wykończeniu perłowym, nazywa się Glowing Steel. Oraz róż. Róż, który tutaj wygląda na dosyć ciemny, o wykończeniu satynowym. Wydaje mi się, że on będzie opalizował na złoto i nazywa się Palace Door. Zrobię Wam teraz szybko swatche. Jeśli chodzi o brązer, to czuję, że jest dość mocno kremowy, ale nie jest jakiś szalenie napigmentowany. Jak widzicie, nie jest to pigmentacja <clears throat> Marca Jacobsa czy czegoś takiego. Dość chłodny, aczkolwiek na dłoni wydaje się cieplejszy niż w opakowaniu, tak przynajmniej to odbieram. Jeśli chodzi o róż, też bardzo kremowy, praktycznie ma się wrażenie, że w kremowy produkt się włożyło palec i wygląda tak, jest przepiękny, bardzo rozświetlający i zdecydowanie opalizuje na złoto. To jest taki odcień właśnie różowego złota. On jest w kolorze tego opakowania. Zobaczcie. To jest właśnie taki kolor. Myślę, że przepięknie będzie wyglądał na policzkach. No i wreszcie rozświetlacz. Rozświetlacz, który jest dość biały.
Ale słuchajcie, on też opalizuje na złoto. To jest ciekawe. W opakowaniu wydaje się zupełnie biały, natomiast on ma w sobie, nie chcę powiedzieć drobinki, bo tutaj drobinek nie ma, to jest taka złotawa tafla, ale ewidentnie ciepła. Bardzo ciekawe. Dobrze, w takim razie przetestujemy, jak paletka sprawdzi się na mojej twarzy. Na twarzy mam w tym momencie podkład Born This Way, mój ostatni ulubieniec, jeśli oglądaliście ulubieńców lutego, to już wiecie. Tak on wygląda sauté, bez żadnego konturowania, sam na twarzy. Przypudrowałam go tylko odrobinkę tym pudrem z Make Up Forever. No i zabieramy się za konturowanie. Zacznę od brązera yy, i wykonturuję nim policzki oraz nos i użyję tego pędzla Kawaii czterdzieści siedem. Dosyć łatwo się rozciera, czuję pod pędzlem, że nie sprawia problemu. I można budować zdecydowanie intensywność tego koloru. Myślę, że całkiem fajny jest ten brązer. I znowu na twarzy wygląda dość chłodno. Ja mam dosyć ciepły odcień twarzy, ale wygląda dosyć fajnie. Ja tutaj oczywiście dość mocno go nałożyłam, żebyście dobrze widziały, ale taki zupełnie naturalny efekt też spokojnie się nim uzyska. Spróbujemy teraz wykonturować nos tym śmiesznym pędzelkiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dosyć jest intensywny jednak. Na dłoni mi się wydawało, że nie będzie mocno napigmentowany, ale teraz jak nakładam na twarz, to widzę, że jest dość intensywny. Fajnie. Dobrze, teraz nałożymy róż.
Nałożę róż tą czystą stroną pędzelka sto dwadzieścia sześć Lux Cheek Finish. Zastanawiam się, jak będzie z pigmentacją. On jest taki dość brudny, ten róż, zobaczcie. Wow, bardzo mocno rozświetlający. Widzicie to? W zasadzie hu, hu, hu. Przy tym to nawet nie trzeba używać rozświetlacza. Wygląda jak jedna wielka tafla na policzku. Co sugeruje od razu, że jeżeli będziecie miały problemy ze skórą, jeżeli macie jakieś wypryski, nierówności tutaj w tej okolicy, to raczej nie sięgajcie po ten róż, bo on nam wszystko wydobędzie. Ja akurat mam dość gładką w tym miejscu teraz na szczęście skórę, ale jest bardzo intensywny. Myślę, że będzie piękny na lato do opalenizny, bo wtedy ten kolor nie będzie się aż tak odznaczał na policzku, a policzek będzie taki lśniący, błyszczący. Naprawdę przepięknie to wygląda. Nie wiem, czy kamera to oddaje. W ogóle to się Wam trochę zbliżę może. Tak to wygląda. Mam ochotę go dokładać, ale chyba bym przesadziła, jakbym dodała jeszcze trochę. No dobra. I ostatnia rzecz to rozświetlacz, którego się trochę boję, bo mam już tak rozświetlone policzki, że nie wiem, czy, czy tu trzeba czegokolwiek więcej. Nałożę takim malutkim pędzelkiem Real Techniques Setting Brush. U, on się bardzo mocno sypie, w sensie dużo się nabiera. I on jest jeszcze bardziej złoty, zobaczcie. Z daleka wygląda na biały, ale to jest zdecydowanie złoto. To jest jakby sam blask wyjęty z tego różu. To jest jeszcze mocniejszy, intensywniejszy złoty rozświetlacz, ale taki sam odcień jak ten, który jest w różu. Bardzo rozświetlający. Tak mi się wydawało, że ta paletka będzie taka na dzień, taka delikatna, a okazuje się, że to jest no po prostu tafla w pudrze i trzeba będzie z nią uważać, bo zobaczcie, cała się błyszczy. Trochę jeszcze na górną wargę.
Dobra. Ok, już ochłonęłam, dodałam sobie trochę koloru na usta i zastanowiłam się, co ja o tym myślę. Świecę się jak bombka i naprawdę nie spodziewałam się aż tak intensywnego efektu po tym trio, ale jestem pod wielkim <laughs> wrażeniem. Jeśli chodzi o brązer, on jest bardzo fajny, on jest dzienny, myślę, że spokojnie można uzyskać bardzo naturalny, delikatny efekt. Ja tutaj <laughs> nie starałam się tworzyć naturalnego efektu, bo chciałam Wam pokazać, co można uzyskać za pomocą tej paletki, ale myślę, że tak lekką ręką nałożony da nam bardzo naturalny, jak gdyby cień naszego policzka pod kością policzkową. Jeśli chodzi o ten roz-, yy, mówię rozświetlacz, a to jest róż. Jeśli chodzi o róż, to to jest produkt z jednej strony bardzo ciekawy, z drugiej strony dość niebezpieczny. Łatwo z nim przesadzić i świecić się jak bombka. Myślę, że dla osób z chłodną karnacją w ogóle to trio się nie za bardzo nadaje, bo tu się wszystko świeci na złoto. I o ile mm, sam w sobie brązer jest dość chłodny, o tyle te rozświetlacze są wszystkie złote i to daje efekt taki podbijający ciepłą karnację. Myślę, że róż będzie przepięknie wyglądał latem na opaloną skórę, wtedy to tylko podkreśli jeszcze dodatkowo tą opaleniznę. Wiadomo, w lecie szukamy wszystkiego, co złote, co nam rozświetli jeszcze bardziej skórę. Jeśli chodzi z kolei o ten śmieszny rozświetlacz, mówię śmieszny, bo on naprawdę jest zadziwiający. Jeśli chodzi o konsystencję, o to, jak jest w dotyku, to jest trochę jak taka zasypka dla dzieci, taki bardzo pudrowy, ale w momencie, kiedy się go rozetrze na skórze, to on zdecydowanie daje złotą poświatę. Tak złotą jak ta w tym różu, także one ze sobą razem współgrają, natomiast nie wiem, czy będę je nosiła ze sobą razem, bo widzicie, że efekt jest aż przesadzony, więc róż noszony razem z tym rozświetlaczem to jest lekkie przegięcie. Natomiast podoba mi się mimo wszystko. Dalej króluje ten trend na rozświetlanie twarzy, dalej wszyscy rozświetlają jak najwięcej, jak najmocniej i myślę, że ten trend jeszcze się będzie długo, długo trzymał. Już się nie boimy wcale rozświetlania skóry, nie boimy się tego, że nasza skóra się świeci. To takie matowienie na siłę całej twarzy już jest, powiedzmy, passé. I teraz blask rządzi, bo zdrowa, błyszcząca skóra to znaczy młodość. Także myślę, że fajnie Zoeva wstrzeliła się jak najbardziej w ten klimat. Jest to, myślę, ciekawe trio, ale nie jest to trio uniwersalne. To znaczy, jeżeli szukacie produktu do konturowania na co dzień i potrzebujecie jeden, który Was zadowoli w każdej sytuacji, czy na dzień, czy na wieczór, to może niekoniecznie. Bo no nie wiem, czy chciałybyście iść do pracy i świecić się tak jak ja teraz. Natomiast jeżeli szukacie czegoś fajnego, takiego cukiereczka, który Czy to na wakacjach fajnie podkreśli Wam opaleniznę, czy właśnie na wieczór fajnie rzucicie trochę tego złota na twarz. Czy jeżeli lubicie na dzień nawet gdzieś tam, żeby był taki świecący akcent, to wydaje mi się, że dla <laughs> koneserów błysku coś takiego to jest coś ciekawego. Ogólnie bardzo mi się podoba, jestem zadowolona. Cena tej paletki to było około siedemdziesiąt złotych, jak wszystko Zoevy, to ta cena się często powtarza i paletki cieni i właśnie jakieś tam y, inne rzeczy często mają tą cenę. Myślę, że jeszcze nie najgorsza cena, jak za trzy dobrej jakości produkty. Ym... I tak, takie jest moje zdanie. Bardzo fajny produkt, bardzo dobra jakość, ale nie dla wszystkich. Tak jak mówię, ciepła karnacja na pewno na tym skorzysta i osoby, które lubią poszaleć trochę z makijażem. I to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki filmik Wam przypadł do gustu, że lubicie testy na żywo. Jeśli tak, dajcie kciuka w górę, będzie to dla mnie sygnał, że mam nagrywać więcej takich filmów. Jeżeli po raz pierwszy trafiłaś teraz na mój kanał, to zapraszam również do subskrypcji. Kliknij ten guziczek pod filmem, a wówczas moje filmy będą Ci się wyświetlały, kiedy tylko pojawi się coś nowego na moim kanale. A mam nadzieję, że już się poprawię i będzie tych filmów coraz więcej i coraz częściej będą się pojawiały. Do zobaczenia zatem w kolejnych filmach. Dziękuję Wam jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!